Cześć Wam, witam Was w chyba szóstym odcinku, tak, szóstym. Nagrywam ten odcinek naprawdę zaraz. Jem jabłko. Nagrywam ten odcinek zaraz po tym, bo ja oczywiście głupia, ja głupia, jak nie wiem, but. Nacisnęłam, jak to się nazywa, nie, nie zerwuję. Nacisnęłam backspace. No i wtedy mi się nagrywanie wyłącza, więc dobra, tutaj właśnie się przesyła ten właśnie odcinek. Jak to piąty, a dobra, piąty. No, więc się przesyła odcinek i tutaj właśnie ten. Więc to samo polega, że jak się nagle wyłączam, no to wtedy się wyłączyło mi samo. Jak to mam dwa razy Vanessa, o co chodzi? Dobra, nie wiem, jakiś błąd w grze chyba. No właśnie, mieliśmy zobaczyć Lolinkusia. Prezent. O, dziękuję. To do pokoju? Bo jak tak, to też fajnie. Ale jak do włosów czy coś, to też. Dobra, zobaczymy, czy to do pokoju. Halo. Lagi, lagi, lagi. Chyba to do szafy czy coś. No, no do szafy. O, co, napisała mi coś w księdze gości? Nie, podoba mi się jej się mój pokój. Dzięki. Co? Ale czekaj, co ona zrobiła? Podoba się twój pokój? Dobra, pa. Aha, dobra, pa. Zobaczymy. No to znów. A dobra, podoba się pokój. No, co to jest? Myślałam już, że na ten. Do jakichś innych osób zobaczę. No, w sumie fajne. Spoko, dzięki. Serio, jeżeli to jest jakieś, nie wiem. Że jem jabłko, ale dobra. Movie Star Planet TV. Jestem bardzo ciekawa. Movie Star Planet TV. Jej, nareszcie się zgodziła. Dlaczego nie? 10 lat. Cieszę się, że mama kupi mi VIP na rok. A, like. Like. Hak wchodzą na konto. Serio? Naprawdę? Oh my god, boję się.
No, zaproszę ją, bo fajny pomysł. Chcę awarta. Chcę awarta, zbieram lowki. Dobra. O, ale fajne, ja chcę jeden. Ja chcę jedynkę. Ja chcę jeden, ja chcę numer 1. Ja chcę numer 1. <laughs> Do pokoju. <coughs> Halo. Halo, ej, przecież... Ej, przecież my byliśmy najlepszymi przyjaciółkami. Samo się wylogowała. Dobra, nieważne, ja chcę... 1. Ała. Napiszę do kogoś, albo nie. <laughs> Tego arta mogę skasować. No bo po co? Wiem, że dziś tak trochę nudno, ale cóż. Cóż. O nie. Dobra. Dobra, jestem, musiałam iść po ładowarkę. Ktoś komentował. Nie, dopiero zacznę. <laughs> No co? Moją biografię sobie zobaczymy, bo dawno do niej nie zerkałam i chyba bym musiała ją zaktualizować. Nie. Już muszę... Fuj. Ale ja się wtedy ubierałam. Fuj, fuj, fuj. W ogóle ta twarz była taka gruba. W sumie nadal mi się moja twarz nie podoba w tym. Więc zmienię się. Dobra, tak. Nacisnę i będzie dobrze. No, już nie jest tygrys. Dobra, nie, bo znów nacisnę spację i będzie super.
Chociaż dużo się nie zmieniło, na przykład ulubiony kolor czarny, kolor włosów blond, na razie nie zmieniam. Kolor oczu... Jak to kolor oczu czarny? Co ja byłam? <laughs> Nie wiem. Kolor oczu czarny, nie. Nie wiem, co ja sobie myślałam. Ja mam niebieski. Ulubiony zwierzak chomik. Aki wchodzą na konto. O co? Osiągnął wyższy level. Gratulacje. Sprawdźmy, co tam na forum. Śmieszne. Gra polega na tym, że wchodzisz na profil osoby wyższej i piszesz, na jaką ocenę szkolną podoba ci się jej wygląd i status. Nie liczymy Aniki, ja też gram. Zobaczymy. Też se zagram. I teraz jest 9, więc jak za minutę się wyłączę, no to sorry. Dobra, jesteśmy. Jezu, musimy iść na sam dół. Dobra, tyle. Tak, dobra. No co? Kurde, ile my pójdziemy na ten dół? Dobra, nie będziemy to robić.
Dobra. Jeżeli się za parę minut wyłączę, to już bym chciała wam powiedzieć papa i do kolejnego odcinka. Jak się nie wyłączę, to fajnie <laughs> będzie. No za 10, 9 może się wyłączyć. Jeżeli się wyłączy, to szkoda. No ale cóż. Już? Ej, nagrywa się dalej! Ej, ale fajnie, nagrywa się dalej. <laughs> Jezu, ja taka szczęśliwa, naprawdę jestem szczęśliwa, bo nagrywa się dalej i mogę teraz robić dłuższe odcinki, co jest fajniejsze. Więc bardzo fajnie. Ja się cieszę. Dobra, a już odkładam to jabłko, bo mogę zrozumieć, że to trochę wkurzające, jak osoba se żuje jabłko. Dobra, wyrzuciłam. Poszłam sobie wyrzucić. Ludzie mi tutaj teraz piszą i w ogóle. No, gram. No i dobrze, że grasz. Ja jak miałam <laughs> 5 lat. Patrzcie na tą buzię. Śmieszne. Ktoś mi coś napisał, ale ja na to nie zwrócę uwagi. Ale zrobię krótkie cięcie i zobaczę, kto to. Dobra, już jestem zadowolona. Jestem naprawdę zadowolona z tego, że mogę nagrywać dłużej. Kurde, przestań. Do mnie, ups. I'm sorry, I'm sorry. <laughs> Sorry dziewczyno, z którą przed chwilą pisałam. Ale niestety byłaś na odcinku. I tak, to było po holendersku, więc ja mieszkam w Holandii i no tak. Więc no. Więc co porobimy? Dobra, ja już kończę ten odcinek, no bo naprawdę nudno. Nikt nie przesyła <laughs> prezentów, nikt nie mówi hej YouTube. Możemy sobie zagrać w grę, ale nie wiem, czy ktokolwiek chce jeszcze na to patrzeć. Jak nie chcecie, to możecie stąd wyjść w ogóle. A ci, którzy są zainteresowani grą, to pogramy sobie w zwariowane karty. Więc jak nie jesteś zainteresowany, no to pa, jeżeli jesteś zainteresowany, to fajne. To fajnie. Najlepszy różowy papier <laughs> toaletowy. Nie, pocałunek niech będzie. Tam magik jest różowy. Juhu, wygrałam. <laughs> Dobra, ja idę, bo w sumie nudno to jest i no tak. Dobra, do zobaczenia. Kończę odcinek. Kto chce jeszcze coś powiedzieć? Kończę Odcinek. Kto chce jeszcze coś powiedzieć? A no właśnie, zapomniałam hashtag AS. Hashtag... Ups. Ups. <laughs> Hashtag kończę odcinek. Dobra. Hashtag AS. A. Pa YouTube. Pa! I pozdrawiam znów Anika. Anika 9. Pa YouTube. <laughs> Oryginalne. Coś mówię, ale nie wiem co. Okej, spoko. Au. Więc przepraszam was bardzo, jeżeli was tam laskanie z jabłka no, denerwowało, no ale cóż. O, zaproszenie. Master Zio... Ziom PK. Pokaż, jaki masz level. 6. No to niestety. O. Pozdrawiam Anabellę 16. I niestety, no pozdrawiam, no kurde. Pozdrowiłam. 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 No bo ja przyjmuję tylko plus level 10. I kto jeszcze, bo... No chcę być twoim najlepszym przyjacielem. No dobra, fajnie. Więc do zobaczenia w kolejnych filmikach. No i pa pa!